Siemanko, witam wszystkich w kolejnym filmie na kanale. Jak zobaczyliście tytuł, to pewnie pomyśleliście sobie, o co chodzi. Tak, studio Sony chyba jest pijane, bo nie wie, co robi. Spoiluje film na tydzień przed premierą, ale o co chodzi, za chwilę się dowiecie. Muszę was najpierw jednak ostrzec, że w dalszej części tego materiału znajdują się spoilery dotyczące scen po napisach. Tak, dwóch scen po napisach w filmie Morbius. Jest to potwierdzone zarówno francuską premierą filmu, jak również sam reżyser tego filmu wygadał się w jednym z wywiadów dla serwisu Cinema Blend. Także zostaliście ostrzeżeni. Morbius to trzeci film z franczyzy Sony, który próbuje rozszerzyć świat wrogów Spidermana. Na początku mieliśmy Venoma, później Venoma dwa, teraz mamy pierwszego kwietnia Morbiusa. Studio Sony szykuje już Kravena i niedługo dołączy do nich Madame Web z Dakotą Johnson w roli głównej i tytułowej. Wygląda na to, że studio Sony chce zrobić swoją wersję multiversum, taką jak widzieliśmy na przykład w Lokim albo Spider-Man No Way Home. Jeżeli zrobią to odpowiednio, to może wyjść im to naprawdę dobrze, jednak na razie jest tam więcej dziur niż w serze szwajcarskim. W wywiadzie dla serwisu Cinema Blend reżyser Morbiusa Daniel Espinosa powiedział, co się dzieje w scenie po napisach. I powiem wam tak, jest to dość nietypowe i wydaje mi się, że jest to dziwne zagranie, spoilując scenę po napisach na tydzień przed światową premierą. Wydaje mi się jednak, że włodarze Sony, jak i sam reżyser i raczej aktorzy nie wróżą temu filmowi zbyt dobrej kariery, zbyt jasnej kariery i raczej ich wynik box office'owy będzie gdzieś na tej dolnej granicy. Z tego względu ym, reżyser opowiedział o scenie po napisach, mając nadzieję, że to przyciągnie ludzi do kina, przynajmniej na samą e, scenę po napisach, bo łączy się z M C U, ale to jest tak pogmatwane, że trzeba to wszystko wyjaśnić. Tak więc zabieramy się do wyjaśniania. Cinema Blend zapytało, no dobra, przejdźmy do Michaela Keatona, którego widzieliśmy w zwiastunach do Morbiusa. Czy gra tego samego Adriana Toomesa, Vulture'a, którego widzieliśmy w Spider-Man Homecoming? Daniel Espinosa odpowiedział tak. Zatem Cinema Blend zapytało, jak więc dostał się do świata Venoma i Morbiusa? Na co Daniel Espinosa odpowiedział, że na końcu Let There Be Carnage i No Way Home, jak również w samym No Way Home, jasno dostajemy zasadę, że różne postaci mogą podróżować z jednego multiversum do drugiego. Tak więc Vulture po prostu został przetransferowany ze swojego świata M C U do świata Venoma i z powrotem, prawdopodobnie. No i tylko, że to jest dosyć zagmatwane, bo zaklęcie doktora Strange'a ściągało ludzi do M C U ze świata, w którym byli, a nie wysyłało kogoś do innego świata. Tak więc to jest mega wielka zagadka. Być może jest to jakiś taki kruczek w tym zaklęciu doktora Strange'a, o którym po prostu nie wiedzieliśmy. No ale dobra, nie mniejsza o to. No więc teraz przechodzimy do scen po napisach. We Francji Morbius miał już swoją premierę i jeden z francuskich youtuberów widział film i opowiedział nam sceny po napisach. Zostało to przetłumaczone i wrzucone na Reddita. Tak więc pierwsza scena po napisach to to fioletowe zaklęcie, ta wyrwa w multiversum, którą widzieliśmy w No Way Home. Pojawia się i różni wrogowie są odsyłani do swoich wszechświatów. Właśnie dzięki temu Toomes został wysłany ze swojej celi w M C U do celi w Morbiusie. Następnie policja uwalnia Toomesa, ponieważ w ich świecie, w świecie, w którym się znalazł, nie ma żadnych dowodów na to, że Toomes zrobił coś złego, tak więc wypuszczają go wolno. I to jest pierwsza scena po napisach. No i muszę wam powiedzieć, że dobra, łączą M C U z tym Sonyversem, ale to jest po prostu tak bez sensu, jak przed chwilą wspomniałem, em, zaklęcie doktora Strange'a sprowadzało ludzi do M C U, a nie wysyłało z M C U gdzieś tam. Tak więc to w ogóle nie ma sensu. No ale rozumiem, chcieli połączyć, e, oba te jakby światy, ch-, e, świat M C U i świat Sonyverse, em, jakoś bardziej niż tylko samym pojawieniem się Toomesa. No i powiem wam, że pierwsza scena, okej, bez sensu, ale rozumiem, bo miała, mm, jakby połączyć te dwa światy. Druga scena po napisach to Michael Morbius, jadący samochodem przez pustynię. Nagle słyszy gdzieś tam w oddali jakiś hurkot, zatrzymuje się i widzi Vultura lecącego w swoim kostiumie z Homecoming, który podlatuje do Morbiusa i mówi, że chciałby się zemścić na Spider-Manie i czy dołączy, e, do niego Morbius, a więc będą, em, tworzyli grupę o nazwie Sinister Six. Przynajmniej tak to wygląda. A więc Cinema Blend zapytało, jak Adrian Toomes dostał kostium Vultura na końcu Morbiusa. Na co Daniel Espinosa powiedział, że jeżeli się dobrze przyjrzycie, to zobaczycie, że to nie jest dokładnie ten sam strój, który widzieliśmy w Homecoming. Adrian Toomes jest bardzo zaradnym gościem. No więc co, był kilka dni powiedzmy, albo kilkanaście godzin w świecie Morbiusa, gdzie nikt go nie zna, albo może i zna, ale on nie wie, co jest pięć, no bo jest to w końcu inny świat, i nagle tworzy sobie kostium Vultura, chyba że ukradł go od Michaela Toomesa, e, z tego świata, no ale dobra, nieważne. W każdym razie nie jest to ten sam kostium, być może zbudował sobie em, nowy. No i Cinema Blend dalej drążyło temat. Zapytali, czy Vulture i Morbius będą tworzyli Sinister Six, ale w świecie, e, Sonyverse. Na co Daniel Espinosa odpowiedział, że Vulture rekrutuje ludzi i jednego już zrekrutował. Tutaj czytaj Morbiusa. Tak więc to wygląda jak start pewnej grupy.
Tak więc, no nie oszukujmy się, to jest scena po napisach, która ma pokazać, że studio Sony szykuje swoją wersję Sinister Six w Multiverse. No i wygląda na to, że będzie w jej skład wchodził Adrian Toomes z M C U, nie wiadomo jakim cudem, Morbius, prawdopodobnie będzie Kraven, no i kto jeszcze? Prawdopodobnie Venom, skoro też się dzieje w tym świecie. Także mamy czterech członków, dwóch nam zostało. Być może w No Way Home widzieliśmy postać, która do złudzenia wyglądała jak Skorpion, znaczy do złudzenia, no to był Skorpion, także to może być piąty członek. Kim będzie szósty w świecie Morbiusa, nie mamy zielonego pojęcia. No i tutaj muszę wam powiedzieć, że pierwsze recenzje na Morbiusa są bardzo negatywne. Ten film to będzie jedna wielka klapa, nie oszukujmy się i nie bójmy się tego powiedzieć. Chociaż ja tego jeszcze filmu nie oglądałem, dlatego nie chcę oceniać. Bazuję tylko na pierwszych reakcjach na film. Wszyscy są po prostu zaniepokojeni. No, po tym, co studio Sony i Marvel zrobili z No Way Home, no to był majstersztyk. Teraz znowu jadą prosto z górki, aby skręcić sobie kark Morbiusem. Miejmy nadzieję, że kolejny film, czyli Kraven Łowca, będzie naprawdę wielkim hitem, bo studio Sony raczej bez Marvela sobie nie poradzi z tym multiversum. I teraz Sinister Six. Widzieliśmy to w M C U, w No Way Home, takie Sinister Six w cudzysłowie, bo po pierwsze było ich pięciu, po drugie nigdy nie padła ta nazwa. No ale wygląda na to, że studio Sony szykuje takie coś i to naprawdę może wyjść dobrze, tylko muszą to zrobić dobrze. Dajcie mi znać, co sądzicie o takich scenach po napisach, czy mm, satysfakcjonują was te sceny po napisach. Mnie, powiem szczerze, nie, nie wiem, co studio Sony robi. Studio jest pijane, nie wiedzą, co robią, spoilują swój film przed premierą i to oficjalnie spoilują, także ja nie wiem. I tak pójdę do kina, i tak zobaczę ten film, i tak nagram recenzję, ale po prostu, po prostu nie wiem. Brak mi słów, brak mi komentarza, aż idę się przewietrzyć, bo jest naprawdę ładna pogoda. A studio Sony jest pijane. Na razie.